Witam Was, moi drodzy, w ulubieńcach września. Dzisiaj się odważyłam na nagrywanie z pleneru. Mam nadzieję, że będzie mi dobrze słychać. U nas jest gorąco, dwadzieścia pięć stopni, dlatego też jestem w krótkiej sukience i po prostu um, i chciałam wykorzystać ten moment, bo później już nie wiadomo jak będzie, pewnie będzie padać. Zacznijmy. Mam dla Was pięć produktów naprawdę fantastycznych. Pierwszy produkt, który po prostu jest, jest fantastyczny, jest to bodetko Lash. Ja się trochę obawiałam takich pro-, produktów, jeżeli chodzi o e, rzęsy, o różne, pro-, no po prostu już takich, takich bardziej ingerujących, że tak powiem. Ale efekt po prostu jest niesamowity. Około pięciu osób e, zwróciło mi uwagę na ulicy, jakie mam piękne oczy, jakie rzęsy. Więc produkt naprawdę działa. Ja widzę, że one urosły, mimo że ja mam taką urodę, że moje końcówki są blond, więc to nie zawsze widać, ale tutaj efekt jest niesamowity. Nie mam żadnego puchnięcia, nie mam żadnych e, negatywnych skutków. Więcej o tym produkcie przygotujemy Wam z Lucką film, bo chcemy porównać nasze, e, nasze wyobrażenia oraz to co, to, co on zrobił u nas. W każdym razie w tym momencie jest to absolutnie ulubieniec ostatniego mojego miesiąca. Dzięki niemu mam nieziemskie rzęsy i na pewno będę ko-, polecać go moim koleżankom i również i Wam, koleżankom z YouTube'a. Kolejny produkt. Yy, głównie będą trzy produkty, jeżeli chodzi o piękne oczy. Dzisiaj nawet cztery produkty. Kolejny jest to yy, maskara Bourjois Paris, która... Ja zwykle nie zmieniam maskary. Skusiłam się w sklepie, bo była promocja. Ma taki... Byłam zawiedziona, kiedy ją otworzyłam, bo nie lubię, ja w ogóle lubię grubą szczotę, żeby była jak najwięcej właśnie tych małych takich kolców, żeby ta szczotka była naprawdę na tak gęsta, że nie wiem. Tutaj e, zaraz Wam przybliżę, ale właśnie ma, jest bardzo dużo kolców. Ona jest tylko zrobiona na stronę, nie ma tego przegięcia do niby podwijania, ale podwija świetnie, wyciąga świetnie, dociera do najmniejszych miejsc. Można zacząć od bardzo głęboko wsadzić tą szczotkę i nie dotknie się białka oka i po prostu od samego początku aż do końca nawija się rzęsy, więc jest to produkt fantastyczny i na pewno jeszcze go kupię. Bardzo mi się podoba kolor czarny, bo czasami czarny jest taki bardzo szarawy. Tutaj jest piękny czarny odcień. Dodatkowo producent napisał, że formuła e, zawiera e, ekstrakt z jedwabiu. Nie wiem, jak to ma się do rzęs, czy, czy to coś wspomaga, ale naprawdę pięknie wywija, e, naprawdę piękne wykończenie oka takim oto tuszem możecie osiągnąć.
Kolejny produkt, który przyszedł do mnie z Polski od mojej kochanej siostrzyczki, o który był walka, bo walczyła ja i moja mama. Ona chciała sobie przypomnieć młode lata, kiedy takie rzeczy się używało. Jest to firmy Essence Vampire Love Volumizing Lash Powder. No i co on robi? Po prostu to jest taki puder, który osypujecie sobie, tutaj jest taki przygotowany do tego, osypujecie to na tutaj albo jakoś tam, no ja po prostu osypuję to tutaj, później przyciągam rzęsy, jak są już pomalowane, pomalowane, mokre nakładam i później następną warstwę nakładam e, maskary. No i naprawdę daje też spektakularne efekty. Co prawda używam tylko na imprezy, bo tak na co dzień to już te rzęsy, ja nie dość, że już teraz takie długie mi się zrobiły, jeszcze jakbym to nakładała na co dzień, to już w ogóle myślę, że nie wiem, zamiast po prostu codziennie chyba ktoś by mnie zaczepiał, pytając, co robię z rzęsami, a jednak widać, że rzęsy jest, czy są naturalne, czy są przyklejane, według mnie, no to widać i widać tutaj, że są naturalne. Także polecam Wam ten produkt, jeżeli macie go, możecie go zdobyć, to naprawdę jest fantastyczny. Kolejny produkt, jeżeli chodzi o brwi tym razem, jest to henna, taka henna w kremie do brwi, którą dostałam od mamy. Przepiękny kolor grafitowy, który bardzo ciężko dostać, bo henny, no przeważnie są te brązowawe, czarne, naprawdę grafit ładny jest ciężko według mnie dostać. Tutaj jak się ją pomaluje, naprawdę brwi wyglądają bardzo naturalnie, przepięknie, na długo pozostaje kolor, bo taka normalna henna, taką jaką ja wcześniej w takich, takich małych próbówkach używałam, nie wiem, próbówki, jak to się nazywa, bardzo szybko się kończyła. A tutaj macie jeszcze dodatkowo, są specjalne, specjalne takie jakby, wiecie, wiecie gdzie to jest? A, są specjalne takie kształty, które też możecie sobie przyłożyć i, i zrobić właśnie idealny kształt. No ja tego nie używam, po prostu jak zwykle próbuję malować po moich regularnych brwiach. A to wygląda tak, że macie po prostu taką tutaj tubeczkę tego i do tego mieszacie to z tym oto specyfikiem. I do tego macie jeszcze taką y, pałeczkę do nakładania. Także to jest ten produkt naprawdę fantastyczny, bardzo, bardzo go lubię i myślę, że będę go sobie częściej sprowadzać z Polski, jak tylko mi się skończy, ale, ale na razie mam go na długo.
I ostatni już produkt, znacie tą firmę, już zobaczyłyście ją u nas na kanale u Łucji. Ja absolutnie chciałam spróbować w ogóle też tych produktów, no i w końcu rodzice mi przywieźli coś tam od Łucji. No i e, chciałabym Wam pokazać dzisiaj e, olejek e, do ciała, z, e, olejek jojoba, lub też inaczej jak go nazywacie, ja go, wybaczcie, nazwę jojoba. A, bez parabenów, bez w zasadzie niczego. W składnikach ma tylko ten olej oraz e, perfumy. Perfumy, wydaje mi się, że ich jest bardzo mało, ponieważ on ma bardzo, bardzo delikatny zapach, e, przepiękny, ale olejek do ciała, e, który nakładacie i on fantastycznie wsiąka, nie zostawia tłustych plam, nie robi Wam placków suchości. No ja uwielbiam w ogóle olejek do ciała, więc też go Wam polecam. Bardzo dobra firma, na pewno w przyszłości będę więcej z nich, od nich używać kosmetyków. No i w ogóle jeszcze, że z organicznych upraw to już w ogóle mnie tak kręci, że nie wiem. Także tak, chciałam szybko nagrać ten filmik, mam nadzieję, że tym razem jest szybki, że nie przeszkadzały Wam odgłosy z tyłu i dobrze mnie słyszeliście. Dajcie znać, co myślicie o tych produktach. Pozdrawiam Was gorąco.